Je to především téma jmenování Petra Fialy premiérem.
Miloš Zeman, ciężko chory i hospitalizowany od ponad miesiąca prezydent Republiki Czeskiej, miał dzisiaj mianować nowego premiera i powierzyć mu misję utworzenia rządu. Zemana przeniesiono w tym celu ze szpitala do prezydenckiej rezydencji w Lanech i oddano pod opiekę tamtejszych lekarzy. Ceremonia się jednak nie odbędzie. siedemdziesięciosiedmioletniego prezydenta jeszcze tego samego wieczora przewieziono z powrotem do szpitala. Zdiagnozowano u niego koronawirusa. Na razie nie wiadomo, kiedy powstanie nowy rząd Petra Fiali, szefa konserwatywno-liberalnej partii, która zwyciężyła w wyborach parlamentarnych w październiku tego roku.
Toto je změna, my jsme změna, vy jste změna.
Nowy rząd będzie musiał niemal od razu przejąć pełną polityczną odpowiedzialność za niepopularne obostrzenia sanitarne, bez których nie da się mitygować nowej fali koronawirusa w Czechach. Sam Fiala po dość niespodziewanej wygranej i odspawaniu od premierostwa niesławnego populisty Andreja Babisza doczekał się tony pochlebstw ze strony komentatorów w Polsce i nie tylko w Polsce. Mówiło się o powrocie Czech do Europy, o powrocie do liberalnej demokracji, ale czy aby nie na wyrost? O tym w pierwszym odcinku podcastu Krytyki Politycznej Praha Południe o polityce i społeczeństwie Republiki Czeskiej. Zapraszam, Sławek Blich.
Jmenuje se Aligátor.
Jo, je zase ožralej, jak obyčejně. Zloděj, zlodějský.
Pane premiére, chovejte se slušně.
Zneužívali politici.
Pod jak velký tlak se ještě Česko může dostat?
Jestli tady půjdeš, dostaneš flákalec.
Jednu konkrétní věc, prosím.
Sorry, jako, ale pohoda.
Taki jest dżingiel tego podcastu przygotowany przez producenta Ondra Bieliczka, a gościnią i komentatorką w dzisiejszym odcinku będzie Apolena Rychlikowa, reportażystka, publicystka i dziennikarka siostrzanego magazynu Krytyki Politycznej w Czechach A dwa Alarm C Z. A my zaczniemy od podsumowania sytuacji politycznej nad Wełtawą. To są najgorsze tygodnie w całej pandemii COVID dziewiętnaście w Czechach. Sytuacja pogarsza się z dnia na dzień, a niektóre szpitale już dzisiaj są na skraju zasobów. W całym kraju zaszczepionych jest zaledwie pięćdziesiąt osiem procent obywateli i obywatelek. Nowych zakażeń przybywa rekordowo. To fatalny moment na zmianę rządu, a ten zmienia się właśnie w Czechach. Październikowe wybory parlamentarne w Republice wygrała bowiem konserwatywno-liberalna koalicja Spolu lidera Petra Fiali, który jest już o krok od przejęcia politycznej władzy.
Moje první reakce byla asi docela překvapená, protože jsem opravdu nečekala, že Andrej Babiš prohraje.
Pierwsza reakcja? Spore zaskoczenie.
A to navzdory tomu, že nezvládl pandemii a navzdory tomu, že jeho podpora vlastně klesá, ale myslím si, že vlastně opravdu kvalitní a marketingově úspěšná kampaň Spolu, která se právě jako snad jsou ty tři pravicové strany konzervativní části toho voličstva úspěch.
Nie spodziewałam się, że Andrej Babiš te wybory przegra, mimo że ewidentnie nie radził sobie z pandemią COVID dziewiętnaście, a jego poparcie spadało. Jednocześnie trzeba docenić kampanię wyborczą zwycięskiej konserwatywno-prawicowej Spolu, prowadzoną w duchu szansy na zmianę. Ale jeśli spojrzymy na to bliżej i zapytamy, co ta zmiana miałaby właściwie reprezentować, to zrozumiemy, że mówimy tu o zmianie w sensie prostego powrotu do tego, co było przed Babiszem.
Ale pokud se vlastně podíváme blíže na to, co, má, co tuhle změnu má reprezentovat, tak to je jakoby změna ve smyslu, že se vracíme do období před Andrejem Babišem. To není jako změna ve smyslu, že ta společnost nebo ta politika se bude měnit.
Nie chodzi o zmianę w sensie, że społeczeństwo albo polityka państwowa miałaby się znacząco zmienić.
Oni nenávidí žádný alternativy, ne, vlastně ne, neuvažují ani v nějakých rámcech budoucnosti v krizích, které, kterých společnost vystavení, a to ani v té covidové společnost vystavení, a to ani v té covidové stávající, ani v krizi třeba klimatické.
Oni wręcz nienawidzą politycznej alternatywy. Nie rozumieją w kategoriach wyzwań przyszłości czy pokonywania wielkich kryzysów mieszkaniowego, covidowego czy klimatycznego. Spolu nie ma nic wspólnego z progresywną polityką.
Um, to vůbec vlastně nemá nic společného s progresivní politikou. No.
Poza partią Fiali, czyli centroprawicową O D S, w skład zwycięskiej koalicji weszli także konserwatywni ludowcy z K D U C S L, to taki odpowiednik polskiego P S L u, i twardogłowi neoliberałowie z T O P nula dziewięć, partii dosyć podobnej do polskiej Nowoczesnej. Ich partnerami w rządzie będzie druga z opozycyjnych koalicji wyborczych, w skład której weszła Liberalna Partia Piratów oraz Centrowa Partia Burmistrzów i Starostów Stan.
Válka je stejná, ten boj se nemění, nepřátel hejna a už jsme v ní. Pirátovstan.
Piosenka wyborcza Piratów, którą teraz słyszycie, promieniowała przedwczesną pewnością siebie. Ta obiecująca jeszcze do niedawna, lewicująco-liberalna partia poniosła w tych wyborach koszmarną klęskę. Choć ich koalicja otrzymała razem ponad piętnaście procent głosów, to piraci na lokalnych listach przepadli i skończyli z żałosnym wynikiem czterech mandatów na dwieście możliwych, bo tyle liczy czeski parlament. Jak to możliwe? Ze względu na system wyborczy umożliwiający głosowanie preferencyjne. Ludzie mogą zaznaczać na listach preferowanych przez siebie kandydatów bez względu na to, jakie miejsce na listach wyborczych przydzielili im w centrali. Ma to wielkie znaczenie, zwłaszcza w regionach, a tam właśnie piraci położyli dokumentnie kampanię lokalną i oddali wszystkie swoje mandaty koalicjantom.
Ale ve chvíli, kdy se nastartovala jejich kampaň, tak začalo být dost zjevný, že strana, která se snaží roky působit antisystémově, snaží se působit jako strana, která je pro mladý, kouká se do budoucnosti, nebojí se progresivních témat.
W chwili, kiedy piraci rozpoczęli swoją kampanię wyborczą, było już ewidentne, że partia ta chce wyrzucić za burtę cały swój dotychczasowy wizerunek.
Dobře, socioekonomicky rozhodně není nalevo, oni se opravdu jako řadí spíš k pravicovým liberálům, ale minimálně zastává nějaký progresivní názor v oblasti klimatu, rovnosti žen a mužů a dalších, které jsou podle mě pro část toho voličstva důležitý.
Partii starającej się o głos młodych, z antysystemowym i progresywnym imidżem, partii, która patrzy w przyszłość i nie boi się kontrowersyjnych tematów. Piraci przed wyborami postanowili zapiąć koszulę, zawiązać krawaty, prezentować się jako kolejna partia liberalna, nawet konserwatywna.
Tak ale začalo být jasný, že v té kampani si všechno tohle háže přes palubu a že oni na to hrozně tvrdě doplatí.
Lider Iwan Bartosz, były aktywista antyfaszystowski, który sam chodził na wiece poparcia dla uchodźców, powiedział w którejś debacie telewizyjnej, że teraz sam boi się islamu.
Vlastně nakonec ta strana získá čtyři poslance, což
Efekt? Zdobyli cztery mandaty, w poprzednim Sejmie mieli ich dwadzieścia dwa.
Oni měli původně dvacet dva.
Są marginalną partią i w parlamencie, i w rządzie Fiali.
Oni jsou teď což je...
W rządzie, w którym nikt ich nawet arytmetycznie nie potrzebuje.
Oni měli původně dvacet dva. Oni jsou teďka úplně marginální strana a jsou marginální strana i v té sněmovně, a jsou bohužel marginální strana i v té vládě, kde je nikdo nepotřebuje.
Efekt jest taki, że Stan ma trzydzieści trzy mandaty, a Piraci zaledwie cztery, pomimo tego, że reprezentują zdecydowaną większość z ośmiuset tysięcy wyborców, którzy łącznie oddali głos na koalicję. I to właśnie to oraz dramatyczna próba politycznego przetrwania to główne z powodów, dla których Piraci postanowili za wszelką cenę dostać się do nowego rządu Fiali.
Budou vždycky přehlasovaní a jsem opravdu zvědavá, jak se tahle progresivní strana bude chovat v takhle konzervativní koalici. Abych to na něčem ukázala, že když se hlasovalo v Evropském parlamentu o tom, jestli se podpoří vlastně ženy z Polska, který budou žádat v zemích Evropské, žádat v zemích Evropské unie o legální potrat, jestli to bude jakoby podpora z těch ostatních členských zemí.
Jestem bardzo ciekawa, jak ta progresywna partia będzie się zachowywać w tak konserwatywnym rządzie. Niedawno w Parlamencie Europejskim głosowano o poparcie dla polskich kobiet pozbawionych prawa do aborcji. Za głosowali Piraci, przeciw byli europosłowie całej dzisiejszej koalicji rządowej. Takich sytuacji będzie więcej.
Ale vlastně podobných situací bude podle mě nastávat celá řada i v tom českém prostředí. Jako má
W parlamencie tej kadencji zabraknie również lewicy. Do Sejmu nie weszła socjaldemokratyczna Č S S D, która dostała mniej niż pięć procent głosów i po raz pierwszy w historii niepodległej Republiki Czeskiej nie dostała się do Izby Niższej Parlamentu.
jako třeba konkrétně v Česku vím, že je velký problém s tím, že se hodně lidí cítí, že ty jejich životy nemají pod kontrolou a že se jich nikdo nezastane.
W tych wyborach widzieliśmy znaną z innych krajów niezdolność lewicowych partii do wiarygodnego formułowania politycznej oferty dla swoich tradycyjnych wyborców.
A to si myslím, že minimálně to vládnoucí období si tady levice zvládla jako opravdu tuhle schopnost jako zastat se těch slabších proti těm silnějším jako ztratila a sama ještě byla jako na spousty korupčních skandálů nebo prostě jako jiných skandálů.
W Czechach jest naprawdę wielu ludzi, którzy czują, że życie wymyka im się spod kontroli, nie stać ich na mieszkanie, nie starcza do pierwszego. Dla nich lewica nie była jednak siłą, która w imieniu słabszych przeciwstawi się silniejszym.
Takže to se odrazilo prostě na té jako volební.
Oni głosowali na inne partie, dodatkowo wysysał ich Andrej Babiš, który teraz będzie prezentował się w ławach opozycji jako obrońca czeskiego państwa opiekuńczego, które chce nam zabrać konserwatywna prawica u władzy.
No a taky samozřejmě velkou část odsává si Andrej Babiš, jo, to je jasně jako nutno říct, který vlastně na, na, na troskách toho sociálního státu ještě staví vlastně sociálního státu ještě staví vlastně nějaký svůj, uh, nějakou svou legitimitu, že on je vlastně ten poslední obhájce a to bude teďka jeho narativ následující roky. Já jsem ten poslední obhájce toho sociálního státu, který nám ta jakoby konzervativní pravice vezme.
Socjaldemokratów czeka teraz wybór nowych władz i walka o nowe polityczne życie. Już poza parlamentem, poza mediami głównego nurtu i prawdopodobnie głównie zdalnie, bo w warunkach pandemii.
Jakoby momentálně o té straně nic moc nevíme. Ona vlastně skončila
Niemal nic nie wiemy dziś o mentalności Partii Socjaldemokratycznej.
promile tu po tím fóru.
Po przegranych wyborach nie była nawet zdolna do zakomunikowania czegokolwiek.
Samozřejmě rozhodnou krajské volby, vlastně všechny ty následující volby budou hodně rozhodovat.
Oni nawet nie przyszli na konferencję prasową po ogłoszeniu wyników.
Myslím si, že prostě ta strana po těch volbách nedokázala vůbec komunikovat nějakou svou strategii.
Oczywiście na swoje konferencję przychodzi Babiš, który już zdążył powiedzieć, że Czechy nie będą już potrzebowały komunistów i socjaldemokracji w Sejmie, bo mają jego.
Ví, že Andrej Babiš teďka řekl, že vlastně Česká republika už nebude potřebovat Č S S D a K S Č M, protože jejich voliče on bude obhospodařovat.
W tym sensie Babisz będzie chciał teraz wrócić do prowadzenia quasi-lewicowej polityki trochę w tym sensie, w jaki robi to Kaczyński, choć bez takich skłonności do autorytarności i wojen kulturowych.
A to je vidět jakoby velký obrat jeho vlastně zpátky k té, já bych řekl, kvazi levicové politice, asi trošku podobně v něčem, jak to dělá u vás Kaczyński, než třeba Kaczyński, no, není tam to kulturní válečnictví a tak.
Wybory przegrała też Komunistyczna Partia Czech i Moraw K S Č M, bezpośrednia następczyni totalitarnej Komunistycznej Partii Czechosłowacji. Partia ta również opuściła czeski parlament po raz pierwszy po ponad dwóch dekadach od aksamitnej rewolucji.
Milion hlasů propadlo, nedostala se do poslanecké sněmovny poprvé v historii od roku osmdesát devět žádná levicová strana.
W wyborach przepadło niemal milion głosów na partie, które nie przeszły progu.
A taky to znamená, že se tím pádem ta sněmovna extrémně vychýlila směrem k tomu pravicovému konzervatismu.
Do Sejmu dostały się wyłącznie partie prawicowe, populiści, neofaszyści z S P D i garstka liberałów.
To mě opravdu hodně překvapilo i v českých médiách vodách.
Mało komu w czeskich mediach wydało się to skandaliczne, że czeski parlament wychylił się tak ekstremalnie w stronę prawicowego konserwatyzmu.
Pravicový konzervativce, pár liberálů a pak uh, vlastně populisty z ANO a ultrafašisty nebo ultrapravicové S P D.
Komunistów zaś czeka teraz głównie wyprzedaż nieruchomości z ich dość imponującego portfolio oraz liczenie na bardzo mało prawdopodobny cud politycznego zmartwychwstania. Wbrew temu, co możemy usłyszeć w mediach, po odrzuceniu populistycznego Babisza w Czechach prawdopodobnie nie czeka nas okres demokratycznego i gospodarczego prosperity w kraju. Czeka nas za to najbardziej prawicowy parlament w historii Republiki Czeskiej. W gabinecie Fiali zasiądą tylko trzy kobiety i piętnastu mężczyzn. Całe grupy polityków ze zwycięskiej koalicji odrzucają wpływ człowieka na zmianę klimatu. Marek Benda, jeden z najdłużej urzędujących posłów i jest członkiem konserwatywnego katolickiego skrzydła O D S, opowiada się między innymi za zniesieniem związków partnerskich. W przeszłości twierdził także, że legalizacja rozwodów była błędem.
Nechápu, proč vystupují do O D S, protože mám pocit, že jako je to strana, která se tady podílela na nějakém rozvratu toho sociálního smíru a nějakém rozvratu té společnosti směrem k tomu extrémnímu individualismu a narůstajícím třeba majetkovým nerovnostem.
Dziwię się, że młodzi ludzie chcą wstępować do O D S. Przecież to partia, która współodpowiada za demolkę państwa opiekuńczego i skręt w stronę ekstremalnego indywidualizmu i narastających rozwarstwień majątkowych w Czechach.
A že je to strana, která v podstatě jakoby vybudovala tu společnost, ve které my dneska žijeme a je úzce spjatá s tím, jak ta společnost dneska funguje.
O D S to partia, która tak naprawdę stworzyła społeczeństwo i reguły, w których dziś funkcjonujemy.
Třeba majetkovým nerovnostem a že je to strana, která v podstatě jakoby vybudovala tu společnost, ve které my dneska žijeme a je úzce spjatá s tím, jak ta společnost dneska funguje. No.
Neoliberalna partia T O P nula dziewięć zaprosiła nawet księdza, który wyświęcił pokoje opuszczone po komunistach.
Klimatická změna neexistuje, to asi už si nedovolí úplně říct, i když Petr Fiala v jednom z předvolebních rozhovorů řekl, že není prokázaný, že je souvislost mezi lidským chováním a působením a klimatických katastrof.
Petr Fiala w jednym z przedwyborczych wywiadów posunął się do stwierdzenia, że nie ma dowiedzionego związku między działalnością człowieka a ociepleniem klimatu.
Ale jako v lepším případě můžeme čekat nějaký silný kapitalistický greenwashing. A v horším případě nic.
Myślę, że w najlepszym przypadku możemy od jego rządu oczekiwać silnego kapitalistycznego greenwashingu, a w najgorszym, że z klimatycznych tematów zrobi nowe pole wojen kulturowych.
Ona to nebude zase taková změna. Akorát se z toho otázky těch environmentálních otázek stane nová, nový pole
Już dziś wielu polityków O D S powtarza, że Green New Deal to nowy totalitaryzm, w którym Unia Europejska dyktuje nam, co mamy robić z naszym węglem i z naszymi autami.
Což je absolutní nemoc. A už to vlastně vidíme, my jakoby hodně politiků O D S opakuje, že Green New Deal, že to je nějaká nová totalita, že Evropská unie nám jakoby diktuje, co máme dělat s naším uhlím a s našima autama.
Jakich innych poglądów politycznych możemy spodziewać się po nowych koalicjantach, którzy będą rządzili krajem? Jakie polityczne poglądy i światopoglądy będą w kraju reprezentowane?
Já vlastně nechci být jako ten Slavoj Žižek, který říká, že čím hůř, tím líp. Já si to prostě nemyslím. Já si myslím, že ta česká společnost, ale obecně jakoby v země toho Visegrádu a postkomunistické země jako čelí teďka tolika krizím zaraz, že bude fakt zázrak, pokud z toho vyváznem ještě jako nějak soudržná společnost.
Nie widzę żadnych pozytywów w tej chwili. Nie myślę jak Sławoj Žižek, że im gorzej, tym lepiej. Myślę, że i Czechy, i pozostałe kraje Wyszehradu stoją dziś przed tak złożonymi i trudnymi kryzysami, że będzie to cud, jeśli wyjdziemy z tego cało, jako w miarę zjednoczone społeczeństwo.
Já mám vlastně strach, že se už dostáváme do nějaký spirály, kdy se ta fragmentarizace té společnosti jako dokončí, vzniknou strašné sociální jakoby díry a nikoho to nebude zajímat, protože ta vláda jakoby reprezentuje ho, úplně jakoby úzký profil horních pár procent a vůbec nechápe podle mě, jakoby, co jsou reálné problémy těch
Boję się, że dostaliśmy się do takiej spirali, w której dokonuje się ostateczna fragmentaryzacja społeczeństwa, a rozwarstwienie majątkowe będzie już nie do naprawienia. No i nikogo nie będzie to obchodzić, bo rząd Fiali reprezentuje zaledwie ułamek najbogatszych paru procent społeczeństwa.
dostáváme do nějaký spirály, kdy se ta fragmentarizace té společnosti jako dokončí, vzniknou strašné sociální jakoby díry a nikoho to nebude zajímat, protože ta vláda jakoby reprezentuje ho, úplně jakoby úzký profil horních pár procent.
W demokratycznym państwie urzędy publiczne powołane są do służenia społeczeństwu, nie są zaś osobistym przywilejem ich aktualnych lokatorów. Ale niemniej los rządu premiera Fiali pozostaje w rękach poważnie chorego prezydenta Milosza Zemana. Ten już nie raz w przeszłości dowiódł, że potrafi poruszać się na granicy konstytucji i blokować nominacje niewygodnych dla siebie ministrów. Czy tak będzie i tym razem? Będziemy się tym zajmować w kolejnych odcinkach podcastu Krytyki Politycznej Praha Południe. Do usłyszenia za tydzień. Komentowała Apolena Rychlikowa, głosu użyczyła Dominika Wróblewska.